Witajcie, czytelnicy. Powitaliśmy Was dzisiaj troszkę inaczej, muzyką Beethovena, samego znanego kompozytora, który bardzo pasuje do naszych świątecznych bajeczek w bajkowym kalendarzu adwentowym. Książeczka oczywiście do wypożyczenia w naszej bibliotece. A teraz już zapraszamy Olę do wyszukania bajeczki na dzisiaj, która kryje się pod 14. dniem Adwentu.
Ojej.
Więc szukamy numerku 14.
9, 11, 20, 14.
Nie jest tak łatwo znaleźć, bo one nie są ułożone po kolei, trzeba ich szukać.
No. Skrzaty.
Dzisiaj przeczytamy bajkę pod tytułem Skrzaty. Posłuchajcie.
Był sobie kiedyś sławny szewc. Wielcy panowie i panie uwielbiali piękne buty, które wytwarzał, i nawet królowie zamawiali u niego pantofle. Zestarzał się jednak, drobiąc szwy i przybijając zelówki. Tu go bolało, tam strzykało. Nikt już nie chciał kupować od niego butów. W sklepie całymi dniami było cicho i pusto. Szewc spojrzał na ostatni kawałek skóry, jaki mu został, i westchnął. Gdy go zużyję, nie wiem, co zrobię. Będziemy się martwić rano, próbowała go pocieszyć żona przed snem. A rano czekała ich niespodzianka. Na stole stała para świeżo uszytych, ślicznych botków. Wszyscy podziwiali pokazane na wystawie nowe buty. Były eleganckie, lśniące i doskonale uszyte. Co za wspaniałe obuwie! Szewc sprzedał je, gdy tylko otworzył sklep. Następnego ranka szewc i jego żona zdumieli jeszcze bardziej. Na stole czekały dwie pary szykownych, wysokich butów i to niezwykłych. Miały wyszyte modne zawijasy i złocone noski. Szewc sprzedał je w okamgnieniu. Ojej, zachwyciła się klientka. W życiu nie widziałam takich cudownych butów. Coś takiego, zdziwiła się inna. Patrzcie tylko na te piękne obcasy i na te sznurówki. Kolejne buty, jak za sprawą magii, pojawiały się co rano przez kilka tygodni i zawsze były przepiękne, zawsze niezwykłe. Każda para zdawała się jeszcze elegantsza od poprzednich. Te błyszczące klamerki, te fikuśne wstążeczki, te kokardki zdobiące kobiece obuwie. Wieść się rozeszła i szewc znów cieszył się wielkim uznaniem. Ludzie przybywali z daleka, by kupić jego wspaniałe wyroby.
Szewc czuł się w tym jednak nieswojo. Wiedział, że te szykowne buty to nie jego dzieło. Ukryjmy się dziś w warsztacie, zaproponował pewnego wieczoru żonie. Dowiedzmy się, kto nam pomaga. W nocy drzwi warsztatu otwarły się z cichym skrzypnięciem. W srebrnej poświcie księżyca przemknęły dwie niewielkie postacie i cicho podreptały po podłodze. Na stół warsztatowy wskoczyły dwa skrzaty w obdartych ubraniach. Szewc z żoną nie mogli się nadziwić. Najpierw malcy zatańczyli radośnie ze śmiechem i chichotem, a potem zabrali się do pracy. Zastukał młotek, zafurczała igła z nitką, tu obcas, tam szew lub pieszasty pompon. Przed świtem gotowa była para zgrabnych damskich pantofli, a wesołe skrzaty umknęły ze stołu. Szewc podziwiał cudne buciki, a jego żona klasnęła w dłonie. Cóż to za magiczne stworzenia, powiedziała. Musimy się im odwdzięczyć, postanowił szewc. Ale co można zrobić dla skrzata? Po raz pierwszy od wielu tygodni szewc osobiście trudził się w swym warsztacie, krojąc i szyjąc skórę i tkaniny. Pracował i pracował do późna w nocy, aż spalił całą świecę, a od jej mrugania piekły go już oczy. Nareszcie skończył. Swoje dzieła zostawił na stole, by znalazły je skrzaty. Podarowały nam tyle pięknych niespodzianek, wyjaśnił żonie. Dziś same dostaną od nas niespodziankę. Malcy zapiszczeli z radości na widok prezentów, które dostali od szewca. Jakie wytworne kubraczki, zachwycili się, jakie kapelusze i fraczki. Zaraz też ubrali się w nowe rzeczy i odtańczyli na stole radosny taniec ze śpiewem. Co za szczęście nas spotkało, tak cudnie obdarowało. Eleganccy z nas panowie, pracy nam już ani w głowie. I rzeczywiście, skrzaty nie zamierzały więcej pracować. Wybiegły w podskokach z warsztatu, odprowadzone wzrokiem szewca i jego żony. Dzięki życzliwej pomocy dwóch malców staruszkowie mogli żyć dostatnio. Szewc nie robił już butów. Ilekroć pomyślał o skrzatach, uśmiechał się błogo. Miał nadzieję, że wciąż tańczą gdzieś radośnie w swych pięknych, uszytych przez niego ubraniach. Skrzaty to bajka ludowa, po raz pierwszy spisana przez braci Williama i Jakobsa Grimmów. Mieszkali oni w Niemczech około 200 lat temu. Zbierali i zapisywali ze słynne opowieści i tak powstał wielki zbiór baśni, w którym znajdziemy między innymi Kopciuszka i Królewnę Śnieżkę. Koniec.
A może i wy dzisiaj zabawicie się w skrzatów i zrobicie coś dobrego, coś miłego dla kogoś? Zapraszam.